Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owych dniach Jezus udał się na górę, aby się pomodlić. Całą noc spędził na modlitwie z Bogiem. Gdy nastał dzień, przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12. Nazwał ich apostołami. Szymona, którego nazwał Piotrem, i Andrzeja, jego brata, i Jakuba, i Jana, i Filipa, i Bartłomieja, i Mateusza, i Tomasza, i Jakuba, syna Alfeusza, i Szymona, nazywanego Zelotą, i Judę, syna Jakuba, i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Po zejściu z nimi zatrzymał się na miejscu równinnym. Była tam liczna gromada jego uczniów i wielka rzesza ludzi z całej Judei i z Jeruzalem i z nadmorskiego Tyru i Sydonu. Przyszli, aby go posłuchać i aby zostać uleczonymi ze swoich chorób. Uzdrowienia dostępowali także dręczeni przez duchy nieczyste. Cały tłum starał się go dotknąć, bo moc z niego wychodziła i uzdrawiała wszystkich. Dzisiaj obchodzimy święto świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. I na tę okoliczność mamy daną nam dzisiaj przez Kościół tę właśnie Ewangelię. Ona mi przypomina najpierw o tym, żebym ja, ale myślę, że to dotyczy każdego chrześcijanina, który, jak pamiętamy, na Chrzcie Świętym otrzymał misję proroczą, czyli misję głoszenia Ewangelii. Tak można też to w skrócie powiedzieć, że na tym misja prorocza polega, że my mamy, aby głosić Ewangelię, aby pełnić naszą apostolską, jak to mówimy, posługę, proroczą posługę, mamy iść za Jezusem. Mamy iść tam, gdzie On idzie.
Po tym, jak Pan Jezus powołał tych uczniów, apostołów, jak wybrał spośród uczniów apostołów, czyli swoich posłańców właśnie, to Pan Jezus z nimi zatrzymał się na miejscu równinnym, gdzie była gromada Jego uczniów i wielka rzesza ludzi z całej Judei, czyli gdzie też byli ludzie, którzy nie byli uczniami Pana Jezusa. I gdzie byli ludzie, którzy przyszli Go posłuchać i którzy byli dręczeni przez rozmaite choroby, też przez złe duchy. Właśnie tam idzie Pan Jezus. Właśnie nie idzie tam, gdzie jest pięknie, wszystko cudownie, gdzie są ludzie właśnie wierzący. Właśnie taka jest misja Kościoła. Misją Kościoła jest głosić Ewangelię. Nie zajmować się sobą. To wiele razy na różne sposoby kardynał Grzegorz Ryś w swoim nauczaniu podkreśla, że naszym zadaniem nie jest zajmować się sobą. Oczywiście do pewnego stopnia jest to też potrzebne, ale o tyle tylko, o ile to będzie służyć głoszeniu Ewangelii. O ile dzięki temu zajmowaniu się sobą będziemy bardziej właśnie misyjni, bardziej apostolscy właśnie. Będziemy bardziej apostołami. O tyle tylko mamy i powinniśmy zajmować się sobą. Natomiast to, co jest najważniejsze, to, co jest ważne, byśmy mieli zawsze przed oczyma, to jest to, że mamy iść za Jezusem, który chce głosić Ewangelię, który chce być z ludźmi, którzy po prostu mają ochotę Go posłuchać. Może jeszcze nie są wierzący, już tym bardziej nie są idealni moralnie, tak, nie są moralnie doskonali. Ale właśnie Jezus idzie do nich i ja mam iść z Nim do tych ludzi, którzy po prostu chcą słuchać, którzy potrzebują dobrej nowiny.
Tak, którzy potrzebują dobrej nowiny, bo są udręczeni, bo jest im ciężko, bo żyją w jakichś konfliktach. Tak, chodzi o to, żeby temu światu, który jest umęczony złymi wiadomościami, w ogóle złymi rzeczami, które się dzieją, żeby powiedzieć o miłości Boga, o obecności Boga i o tym, że można wiele w tym świecie zmienić w swoim postępowaniu i potem innych zarazić też tą zmianą, że można, że to jest możliwe. Właśnie mi osobiście o tym przypomina ta dzisiejsza Ewangelia. Ona też przypomina, już kiedyś pewnie o tym też wspominałem, taką naukę, wykład, zresztą to nawet się nazywało wykład inauguracyjny na Kongresie Ruchu Światło Życie w 2000 roku księdza czy ojca profesora, to franciszkanin, ojciec profesor, teraz nie pamiętam imienia, Napiórkowski, Stanisław Napiórkowski, tak. On w 2000 roku w Częstochowie właśnie na tym Kongresie Ruchu Światło Życie miał taki wykład zatytułowany Rola nasza, rola człowieka w dziele zbawienia świata. I zaczął ten wykład od historii, wspomnienia, jak to był małym chłopcem mieszkającym w ubogiej rodzinie na wsi i pewnego razu zobaczył, jak mama wyciąga wodę ze studni, bo nie mieli wody bieżącej, wodociągu jeszcze wtedy. I zawołał do mamy: mamo, ja ci pomogę. I mama na to powiedziała: tak, chodź, Stasiu, pomóż mi. I jak opowiadał, podbiegłem, chwyciłem razem z mamą to wiadro. Efekt był taki, że mama musiała dźwigać, nieść do domu nie tylko wiadro, ale i mnie. Przez to, że ja trzymałem to wiadro, to sporo tej wody z tego wiadra się po drodze wylało. Ale weszliśmy z mamą do kuchni, mama postawiła wiadro na podłodze, mnie wzięła na ręce, w ramiona, uściskała i powiedziała: Stasiu, mój kochany, co ja bym bez ciebie zrobiła? I tak właśnie wygląda udział człowieka, nasz udział w dziele zbawienia świata, powiedział ojciec Stanisław. To już kiedyś opowiadałem, wiem, opowiadałem, ale tak pomyślałem sobie, że Dzisiaj przypomnę tę historię, może nie wszyscy jeszcze słyszeli, nie wszyscy z was. Bo to jest piękna historia, ona tak mi pasuje do mojego doświadczenia, już parodziesięcioletniego, nie, doświadczenia głoszenia Ewangelii. Tak, ja nie mam poczucia, że ja w takim, że dzięki mnie o właśnie więcej ludzi będzie zbawionych. Nie. Ja staram się i na pewno przynosi to jakieś efekty, to tak przynajmniej wszystko na to wskazuje, takie dobre efekty, nie? Żeby jak najlepiej nieść, nie? Z mamą to wiadro, ale Panu Jezusowi beze mnie byłoby łatwiej. Na pewno On sam, gdyby tylko sam się zajął głoszeniem Ewangelii, to robiłby to dużo skuteczniej. Ale On nie chce. On nie chce. On chce to robić ze mną i za to też go kocham. <laughs> Między innymi za to, że dla niego ważniejsze jest właśnie to, żebym ja się rozwijał, tak? Bo dlaczego ta mama powiedziała, Stasiu, tak, chodź, pomóż mi. Bo ona chciała jego rozwoju. Ona chciała, żeby on się uczył kochać. Tak. I dlatego Pan Jezus mnie powołuje, żebym był apostołem, tak to nazwijmy, oczywiście nie w takim znaczeniu jak ci 12, o których mówi ta Ewangelia, ale takim trochę pomocnikiem właśnie apostołów, kontynuatorem ich misji. Nie dlatego właśnie, że dzięki mnie właśnie więcej ludzi będzie zbawionych. Nie, nie. Tu wiem, że Pan Jezus mnie do tego powołał dla mojego rozwoju. Żebym ja jeszcze intensywniej patrzył na Niego i to się stało. Jestem Mu za to wdzięczny. Że dzięki temu, że On mnie powołał, bym był księdzem, zakonnikiem, to ja mogę dzień w dzień właśnie patrzeć na Niego. Właśnie razem z Nim zatrzymać się na miejscu równinnym, gdzie jest liczna gromada Jego uczniów i wielka rzesza ludzi, gdzie są ludzie, którzy chcą Go słuchać i którzy cierpią na różnego rodzaju choroby, też dręczeni są przez złe duchy. I ja mogę patrzeć, jak Pan Jezus tym ludziom pomaga i ja mogę też Jemu trochę w tym pomagać, tak jak ten Stasiu tej mamie. To jest piękne. To jest piękne. Dlatego jestem bardzo, bardzo zadowolony ze swojego życia.
Ze swojego, jak to mówię, <laughs> powołania, tak. Tak, jestem zadowolony, jestem wdzięczny Panu Jezusowi za to powołanie. Oczywiście to czasami jest trud, tak, wielki trud momentami. No ale trud nie jest czymś złym. Trud służy wzrostowi, rozwojowi. Dołączajmy do Pana Jezusa, jeśli tylko nas w jakikolwiek sposób, bo każdego z nas inaczej właśnie, no? Pan Jezus powołuje, ale powołuje do tego. Znaczy inaczej to znaczy w sensie, że to konkretne miejsce Jego przebywania z nami jako apostołami w życiu każdego z nas jest trochę inne, inaczej wygląda. Ale każdego z nas Pan Jezus zaprasza do tego, żebyśmy z Nim byli w głoszeniu Ewangelii, w Jego misji głoszenia Ewangelii, w Jego misji posługiwania słabym, dręczonym, umęczonym. Tak. Otwierajmy się na to. To jest piękna, piękna rzecz, móc uczestniczyć w proroczej, zbawczej misji Chrystusa. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.